Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted serii prób. Dzisiaj spróbujemy się podjąć próby sześćdziesiątej długi pościg. Aby pomyślnie ukończyć tę próbę, sprowokuj i zgub pościg trwający piętnaście minut na najwyższym poziomie natężenia działań policji. No moi drodzy, szykuje się przed nami dosyć wymagająca próba. Będziemy musieli wytrzymać aż piętnaście minut z gliniarzami, co no to będzie niemałe wyzwanie. Naprawdę, to będzie bardzo trudne wytrzymać aż piętnaście minut. I to jest też taki problem, że ja podchodzę już do tej próby chyba z trzeci raz. I mam e, duże problemy. Ok, przy okazji sobie parę tam wykroczeń nabiłem po drodze. Ok, może zrobimy coś takiego na początek sobie, żeby tutaj troszkę przerzedzić szeregi niebieskich. No i tak, ja podchodzę do tej próby już trzeci raz. Za pierwszym razem pamiętam, że zgubiłem pościg po jakichś dziesięciu minutach przy pierwszej próbie nagrywania. Przy drugiej zgubiłem pościg, jak już było trzynaście minut i pięćdziesiąt sekund. I powiem szczerze, że tak się wkurzyłem mocno, że stwierdziłem, dobra, wczoraj nie nagrywam, dziękuję, próbuję innego dnia. No mam nadzieję, że mm, przysłowie do trzech razy sztuka się tutaj sprawdzi i tym razem jakoś uda nam się e, przejść tę próbę, chociaż mówię wam, nie jest to naprawdę łatwe. To jest naprawdę trudna próba. Bo te piętnaście minut to jest naprawdę już dużo. Okej, tutaj, wow! Wow, co to było? Ja cię kręcę, no weź wypadł mi stąd. Nie wiem, ja się tak zderzyłem e, z tym, z budką, że mnie zatrzymała w miejscu. Nie wiem. Coraz dziwniejsze rzeczy zaczynają być. Mm. No i też będziemy musieli uważać przede wszystkim nie tylko na korwetę, ale na ciężkie suwy, kolczatki. No i helikopter też może przysporzyć nam problemów. Jak nam na przykład drogę zablokuje czy coś. Okej, pojedziemy sobie może tym lewym pasem, tutaj troszeczkę się przerzedziło. Więc jest troszeczkę luźniej, więc możemy sobie troszkę pojeździć. Okej, śmigłowiec chyba wycofuje się. Okej, żebym tylko ich nie zgubił, tak jak wtedy.
Okej, jeden przynajmniej tam zniszczyliśmy. Dlatego ja nie będę też starał się jechać tu specjalnie za szybko, żeby nie zgubić ich. Tak jak w, przy drugiej próbie, gdzie zabrakło mi naprawdę ile? Minuty dziesięć i bym mógł mieć próbę zaliczoną. I to, to się dopiero nazywa pech. Okej, wow, co tu się stało? Ktoś mnie chyba próbuje zepchnąć.
He was monitoring. He should be there shortly.
Okej, i powiem tak, pojeździmy sobie trochę po autostradzie. Tak samo jak było w przypadku próby em, e, czterdziestej. Tam też, tam też jeździliśmy głównie po autostradzie. Okej, ciebie ominiemy.
Unit in the vicinity, get ahead of the suspect. Stand by to deploy another one.
Okej, ja tutaj będę zwalniał, żeby, żeby po prostu ich nie zgubić, bo ja pamiętam, że tu zjechałem wtedy z tej autostrady i zgubiłem ich. Okej, to się udało. I przy okazji chyba Cross za chwilę wkroczy do akcji. Okej, tutaj zwalniamy, bo zaraz ich mogę zgubić. Już raz popełniłem ten błąd i mi wystarczy. A powiem wam taką ciekawostkę, że jeżeli zniszczymy pojazd Crossa, to możemy dostać za niego sto tysięcy notowań. Bardzo dużo. Tutaj jeszcze ciężkie suwy próbują nam zagrozić, ale my się tak łatwo nie damy. Okej, i tylko dziwo, ile trzy radiowozy mnie gonią? Bo widzę, że dalej posiłki nie są jeszcze wzywane. Okej, może przy okazji trochę poniszczymy sobie, jakby nam się nudziło. Okej, na suwa też uważamy. To nie jest żadna próba blokad ani kolczatek, więc nie musimy się w to wbijać. Okej, tylko nie zgubmy ich. Okej, tu jest kolejny. Dobra, też łatwo minęliśmy. Okej, następnego zgubiliśmy też.
They are inbound.
Okej, tu uwaga.
Shows them a few minutes away, maybe sooner.
Okej, jest, skoro w te, już mamy pierwsze pięć minut, jedną trzecią już mamy, zostaje jeszcze... O nie, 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 nie. Żebym znowu tego nie zrobił. Czekamy.
Unit setting up to code three chase. Suspect twenty.
Okej, jedziesz? Jedziesz. O, jeszcze helikopter, oczywiście.
Okej, helikopter mnie znalazł. To co, poczekamy sobie. No bo teraz zgubiłem wszystkich. Okej, suwy. Okej, spróbujcie tak. No te w ogóle z- zakręciły się w kółeczko. Hm. Okej, helikopter jest. Więc tyle dobrego. Ale nie mamy żadnych radiowozów. trzydzieści sekund do posiłków i znowu ciężkie suwy. Ja jak się przestraszyłem. Okej, i tak się ogólnie też zastanawiam, skoro przez te piętnaście minut mamy wytrzymać z nimi z kimi. Yy, to właśnie ja tak się zastanawiam, yy, co nagramy po, yy, po serii prób z Most Wanteda, czy jeszcze inne Need for Speedy będę nagrywał? Prawdopodobnie tak, może, możliwe, że zrobimy, nie wiem, Pro Streeta. Nie wiem, jak z Carbonem będzie. Czy się podejmę nagrywania Carbona. I ewentualnie, nie wiem, Undercover. Wow! <laughs> Okej, dobra, to było trochę hardkorowe, to co zrobiłem. Tak w ogóle ta korweta się wpakowała w problemy i... Okej, tutaj uwaga. Mogłem w cywila, ale już nie zauważyłem go. Hmm. Wracając do tematu, to jeżeli byśmy przeszli serię prób z Most Wantedem, to nie wiem. Albo byśmy zrobili turniej z Most Wanteda lub Undergrounda dwójeczki, albo ewentualnie, jeżeli inne Need for Speedy mam nagrywać, to może właśnie Carbona, e, Carbona, e, Pro Streeta, może Undercover, chociaż ja go nie przeszedłem nigdy. Pamiętam, że pierwszy raz to się wkurzyłem na niego. Ewentualnie coś, nie wiem, z klasycznych, jak na przykład Hot Pursuit trzy, mm, z dziewięćdziesiątego ósmego High Stakes, czyli czwarta część Need for Speeda, Porsche dwa tysiące możemy też przejść, więc nie wiem, coś tam znajdziemy. Shifta na pewno nie będę nagrywał, z uwagi na to, że Shift jest dla mnie grą zbyt trudną, więc jeżeli byście się pytali o Need for Speeda Shift, to na pewno go nie zrobię. Mm, a tych nowszych Need for Speedów też raczej wątpię, bo na przykład już niejednokrotnie to mówiłem, ale powtórzę to po raz kolejny, że nowego Most Wanteda z dwa tysiące dwunastego na pewno nie będę robił, bo tak, po pierwsze nie grałem w niego, po drugie, moim zdaniem to już nie jest Most Wanted, tylko po prostu jakaś e, podróba. Wow, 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 wow.
Tylko po prostu jakiś taki, nie wiem, ja to nazywam, może nie podróba, tylko pseudo Most Wanted, który, mówię, nie ma nic wspólnego z oryginałem i nagrywanie go, nawet gdybym przeszedł, to tak mijałoby się z celem. Moim zdaniem ta gra nie jest tak godna polecenia. Nie, może jak kiedyś będę miał, nie wiem, lepszy sprzęt, sobie zupgrade'uję kompa, to może ewentualnie zrobilibyśmy z hita coś, tak jak Pro Aero robił w swojej serii. Więc no tak to mniej, mniej więcej będzie wyglądać. Hmm. Ale na pewno chciałbym coś z klasyków zrobić, właśnie te stare Need for Speed od Hot Pursuita do High Stakes i Porsche dwa tysiące, może ewentualnie rozważę. Bo na pewno nie zrobimy Undergrounda jedynki, to mogę wam powiedzieć, że tej gry na sto procent nie nagram u siebie, ponieważ tak, robiliśmy ją sobie na live'ie i pamiętam, że ta gra mnie dosyć mocno zirytowała. Szczególnie w późniejszym etapie gry była już tak nieuczciwa i tak cheaterska, że no po prostu nie dawałem rady. Więc dlatego Underground jeden odpada, podobnie Hot Pursuit dwa z dwa tysiące drugiego roku, bo on jest po prostu nudny, szczególnie też w późniejszym etapie, gdzie mamy praktycznie te same wyścigi, te same trasy, tylko że w odwróconym kierunku. I dlatego uważam, że te dwie odsłony nie są godne zagrania. Może w dzieciństwie Underground jeden był lepszy na początku, ale jak przeszedłem tą grę po raz pierwszy na streamie, no to ech, niekoniecznie bym chciał dalej. Więc to będzie mniej więcej tak wyglądać. A my musimy jeszcze wytrzymać dodatkowe pięć minut w międzyczasie. Okej. Okej, tutaj się pojawiła korweta, bo nie wiedziałem, czy ich zgubię, czy też nie, więc wolałem trochę zaczekać. O, w ogóle zobaczcie ciekawostkę, da się tutaj staranować helikopter, jakby ktoś pytał. Okej, omijamy, omijamy kolejne kolczatki. Jestem ciekaw, co by się stało, gdyby powiedzmy rzucić jakiś spowalniacz, e, znaczy utrudniacz pościgu na helikopter, czy można byłoby za niego jakieś notowania zgarnąć? Bo to mnie zawsze zastanawiało. Bo rzucić taki spowalniacz i pewnie notowania za helikopter jakieś, nie wiem, pewnie podobnie jak za Crossa, albo może, nie wiem, z pięćdziesiąt tysięcy. Okej, czy ja się tu zmieszczę? Zmieszczę się.
Okej, troszkę może zwolnimy, bo widzę, że ta korweta coś nie nadąża za nami. Aha, żebym znowu nie zgubił. Wow! No. Nie wiem, co, co oni wyprawiają ci federalnie, ale ich sprawa. Okej, posiłki za jakieś dwie minuty. No nie, znowu! O, masakra, już mam nadzieję, że to nie zrobię trzeci raz.
Uh, remaining units begin patrol within the zone.
Nie wiem właśnie, dlaczego ta korweta się wycofała. O, jest blokada, świetnie. Okej, zobaczcie, to sobie odjechał i jak zapierdziela tam mocno. Okej, ja sobie poczekam, a czemu nie? Skoro nikt mnie nie chce gonić, to ja sobie mm, poczekam tutaj, może posiłki dojdą. A jak nie, to zresetuję sobie zegar, podjadę bliżej i tak będę co chwila robił. W ogóle przez e, ten biały wygląd Porsche to ja nie widzę, ile zostało mi. Jakieś chyba jeszcze czterdzieści pięć sekund? Albo mam lepszy pomysł. Ja tak będę po prostu czekał, resetował i później mogę na stadion uciec. Wtedy później nie będę musiał z wszystkiego tego robić. Okej. Okej. No i teraz podobnie. <laughs> I tak za każdym razem. A ponieważ mam półtorej minuty, to mogę się tak zabawić. Wiem, że to trochę dziwaczny sposób, ale uwierzcie mi, skuteczny. Jak nie ma radiowozów i zostaje wam niewiele czasu, to zawsze możecie tak zrobić. I nic się nie stanie. Mało tego, mogę zrobić nawet tak. Okej, czekamy sobie. No i w, w ten oto banalny sposób sobie zaliczymy próbę. Następna powinny być już trochę, troszeczkę łatwiejsze niż ta. Bo już nie będzie aż takiego hardkoru, że muszę aż kwadrans z glinami wytrzymywać. Okej, zostaje jeszcze minutka.
Mm, bo tak, co, co tam jeszcze pamiętam było? Pamię- kilka czasówek będzie. Yy, I jeszcze cztery próby takie policyjne. Z pościgami związane. Okej, chyba gdyby nie ten helikopter, to byśmy to zrobili inaczej. Okej, widzę, że ktoś tutaj jest na tyle głupi, że mm, pojechał sobie nie w tą stronę, co trzeba. Okej, helikopter zgubiliśmy. O! Okej, czy, czy tutaj ucieknę?
Remaining units be advised, vehicle went B C B.
Uhuhu!
Past Hinckley Field.
<laughs> Ale ich wykiwaliśmy. Okej, to ja widzę, że skuteczny sposób. Jest, udało się w końcu, o jacie, ale to było bardzo trudne. No nie powiem. Okej, siedemnaście radiowozów zniszczyliśmy. To nawet nie tak dużo jak to piętnaście minut jazdy. No, ale przynajmniej ta próba wreszcie zaliczona. Ja już myślałem, że nie dam rady, bo już przez chwilę się bałem, że e, po prostu ich zgubię. Tak jak już dwa razy mi się to wcześniej zdarzyło. No, ale jedna z najtrudniejszych przeszkód zaliczona, no to zostanie nam jeszcze chyba z dziewięć albo dziesięć prób do zaliczenia, więc całkiem niedużo. Wyczekujcie kolejnych odcinków z Need for Speed Most Wanted serii prób. Trzymajcie się i cześć!